Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a dzisiaj, no cóż, dzisiaj rozmawiamy o hali widowiskowo-sportowej, czyli o tym, co powinno być od dawna w Białymstoku, a czego nie ma. O hali sportowej, która podobno do października ma zostać ogłoszony przetarg na jej budowę i ma rozpocząć się jej budowa, czy też w ogóle generalnie działania w tym kierunku. Czy tak się zdarzy, czy taka będzie kolej rzeczy? Będę rozmawiał z moim gościem, z Agnieszką Rzeszewską, radną z Prawa i Sprawiedliwości z Białegostoku, która od wielu lat śledzi, będąc w Radzie Miejskiej, tę nierówną walkę naszego miasta z problemem budowy hali, a przy okazji też przypomnę Państwu o informacjach, czy też o danych, które udało nam się zebrać. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, zapraszam.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
EMS. Efektywny trening. Tylko 30 minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta 4.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.
Działacze sportowi ze stolicy województwa mówią wprost, że bez hali widowiskowo-sportowej nie ma szans na rozwój dyscyplin sportowych, tych zespołowych. Bez prawidłowej hali widowiskowo-sportowej, w której można gościć kilka tysięcy osób, gdzie można ustawić prawidłową transmisję, gdzie można zrobić nagranie z kilku kamer i w ogóle, gdzie generalnie można postawić bandy, trudno znaleźć sponsora tytularnego, trudno znaleźć pieniądze. Białostockie Żubry, które grają na zapleczu pierwszej ligi, dostały licencję warunkową, albowiem hala, w której grają, jedna z lepszych, hala na Nowym Mieście, z szkoły podstawowej nr 50, nie spełnia wszystkich wymogów. Staraniami miasta, i tutaj podziękowania akurat dla wiceprezydenta Tomasza Klima, udało się tą halę doprowadzić rzutem na taśmę do tego, żeby warunkowo otrzymała licencję, ale to jest, przepraszam, proteza. I bez tego nie da się awansować tutaj i nie ma sensu w ogóle walczyć o awans do najwyższych lig w sportach halowych. Mija 19 lat, odkąd Tadeusz Truskolaski, który wówczas pierwszy raz kandydował na stanowisko prezydenta Białegostoku, obiecał, że ta hala powstanie. I te 19 lat właśnie mija. Ten 19 lat niespełnionej obietnicy, obiecanki, że tak powiem, upłynęło.
Kiedy było najbliżej? No cóż, najbliżej było chyba w czasach,
Między 14 a 18, tak.
w latach 14-18. Agnieszka, powiedz mi, jak to wyglądało wówczas ze strony Rady Miasta, bo wtedy było bardzo blisko i był już minister sportu, który chciał przywieźć na to pieniądze.
Tak, doszło nawet do spotkania. Minister Bańka miał tu przyjechać i przyjechał, natomiast strona władzy wykonawczej, czyli od pana prezydenta niestety nie. I nie doszło do wykorzystania tych możliwości. Przypomnę, że wtedy Prawo i Sprawiedliwość rządziła w państwie i mogliśmy pozyskać te pieniądze i z ministerstwa, i nie tylko na te hale, bo tak samo moi uczniowie kiedyś wyjeżdżali z Białegostoku, bo nie można ćwiczyć pływania, bo nie mamy basenu olimpijskiego i też była wtedy szansa na pieniądze z ministerstwa, by taki i nie tylko hala, ale również basen pływacki odpowiedni powstał. Więc nie umiemy jako miasto w sumie zadbać o to, by nasi sportowcy, którzy mają potencjał, mogli tutaj być dobrze prezentowani i mieć warunki do rozgrywek i gier sportowych, ale też i tych indywidualnych dyscyplin.
Czy ty może pamiętasz, z jakiego powodu wówczas nie doszło do tego spotkania? Bo ja pamiętam, że pan prezydent Truskolaski był chyba obrażony o formę tego zaproszenia spotkania, a z drugiej strony chodziło też o jeszcze jedną rzecz, mianowicie o to, że Witold Bańka, lekkoatleta było nie było, obecnie szef antydopingowej, Światowej Organizacji Antydopingowej, wówczas minister sportu, chciał, aby ta hala miała jakieś elementy lekkoatletyczne, których w Białymstoku, biorąc pod uwagę, że mamy naprawdę wielu świetnych lekkoatletów, nie było.
Spotkania.
Nasi lekkoatleci musieli podróżować, muszą do dzisiaj podróżować aż do Spały. Nieliczne sporty, nieliczna część sportów, czyli trochę biegi, chyba skoki albo rzuty można uprawiać w tej chwili w zespole szkół rolniczych, ale to też jest taki substytut, to nie jest pełnowymiarowa hala. O co wtedy poszło?
Myślę, że dobrym nazwaniem tej sytuacji będzie złej baletnicy wadzi rąbek u spódnicy. Zawsze, kiedy nasza strona próbowała znaleźć pieniądze i były na to możliwości, to strona prezydenta mówiła nie, bo są jakieś ważne powody, żeby tego nie zrobić. No bo chodziło o to, kto może i kto powinien to zrobić i komu przypadną laury, tak? A prezydent nie chciałby, by te laury przypadły komuś innemu niż jemu, no więc od 19 lat walczymy o tę halę, na razie bezskutecznie.
Ja pamiętam, że nieżyjący już radny Zbigniew Brożek, który był wielkim zwolennikiem powstania tej hali, przez długi czas próbował doprowadzić do porozumienia i wówczas rzucił taki pomysł, żeby odrębnie zbudować halę lekkoatletyczną, lekką halę atletyczną pod balonem i żeby powstała druga hala. Sprawa upadła wówczas, ponieważ miasto twierdziło, że nie ma takich lokalizacji na tę halę. Ostatecznie ta hala, o której rozmawiamy, a którą w tej chwili miasto do końca października, jak nieoficjalnie udało nam się uzyskać informację, ma ogłosić przetarg na jej budowę.
Ma powstać w miejscu, w którym obecnie mieści się budynek IMGW, Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej na ulicy Ciołkowskiego i w tym miejscu, w miejscu tego budynku ma właśnie powstać, ten budynek zostanie rozebrany, w tym miejscu ma powstać właśnie ta hala widowiskowo-sportowa. Koszt tej hali widowiskowo-sportowej według danych, które podaje nam sam Urząd Miasta, budżet, kosztorys, to jest między 400 a 450 milionów złotych.
Budżet. Mhm.
Tam wszystko zależy jakby od różnych aspektów. Z tym, że dotacja, o którą miasto wystąpiło do Ministerstwa Sportu, do ministra Rutnickiego i tutaj prezydent Truskolaski mówił, że to spotkanie było bardzo obiecujące, on jest bardzo dużym optymistą, już lada chwila spodziewa się na to tych pieniędzy, to jest tylko 170 milionów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesteś radną.
Mhm.
Powiedz mi proszę, czy w budżecie miasta jest kilkaset złotych milionów, przepraszam, kwota kilkuset milionów złotych na taki cel, nawet rozłożona na kilka lat, bo ja kiedy słucham pana prezydenta, kiedy mówimy o jakichś obniżkach, czy jakichś działaniach, czy to teraz chociażby o podwyżce kolejnej czynszów, czy nie czynszów, przepraszam, podatku od nieruchomości, to słyszę, że każdy milion, każda złotówka jest ważna.
Podatku od nieruchomości.
To jak to w końcu jest? Jest tak dobrze, czy jest tak źle?
Jest bardzo źle, bo na ostatniej Radzie Miasta, na sesji Rady Miasta wycięto z budżetu chyba około 80 milionów z inwestycji, co oznacza, że pieniądze z KPO, które miały przypłynąć, nie przypłynęły i nie ma środków na realizację dużych przedsięwzięć, bo jak kiedyś słyszeliśmy, że przetarg nie został doprowadzony skutecznie do końca, czy też nie został ogłoszony, bo były jakieś obiektywne powody, to dzisiaj nie było takich komunikatów. Po prostu wycięto w pień wiele inwestycji, co oznacza, że po prostu nie ma skąd pozyskać tych środków i tych środków nie ma. Więc nie spodziewam się, żeby pan prezydent mógł liczyć na jakiekolwiek wewnętrzne, nasze białostockie pieniądze. Będzie szukał ich pewnie poza naszym budżetem, ale na razie nie widzę możliwości. Widzę to marnie. No, tak jak i 19 lat do tej pory nie przyniosło skutku, to póki co nie widzę możliwości, by ta hala szybko powstała. Muszę wrócić jeszcze do poprzedniej kwestii. Były takie zamiary, by rozdzielić to na mniejsze hale, że skoro nie stać nas na taką wielką, to może warto byłoby zbudować mniejszą i ona już by do tej pory powstała. Zobaczmy, Suwałki mają i jakieś lotnisko, i jakąś halę, gdzie Maslow tam organizuje swoje rozrywki w piłce siatkowej, a u nas nie ma niczego, ani akwaparku, który będzie może za 4 lata. To wszystko się ciągnie, a pan prezydent jest już niemal 20 lat na stanowisku i tych najważniejszych inwestycji jak nie było, tak nie ma.
Rzeczywiście Ślepsk, Malow, Suwałki, siatkarze mają okazałą halę. To jedyny nasz przedstawiciel w sportach zespołowych, który gra w województwie podlaskim, w najwyższej lidze, w lidze zawodowej, mówię o ekstraklasie, ekstralidze Ligi Siatkówki mężczyzn.
Nasze zespoły rozważały, zastanawiały się o przeniesieniu się właśnie do Suwałk, gdzie jest ta hala, jedyna w naszym województwie duża, okazała, wielka hala widowiskowo-sportowa. Tym, że no ciężko odciąć się od kibiców, od historii, no i przede wszystkim od bazy sportowej, jaką są akademie, bo każdej z tych naszych ekip, czy to Żubrom, czy Białostockiej Akademii Siatkówki, towarzyszyły właśnie te akademie młodzieżowe. Ale problem sprowadza się do czegoś innego. Problem sprowadza się do tego, że od 2 lat mamy nowy rząd. Za chwilę minie 1,5 roku, jak rządzi prezydent Truskolaski już w tej kadencji, a w sumie ponad 19, jak rządzi w mieście. I cały czas tej dobrej pogody do budowy tego obiektu nie ma. Ten nowy obiekt, o którym w tej chwili rozmawiamy, który ma powstać właśnie na terenie IMGW, to jest obiekt, który ma liczyć 6,5 tysiąca miejsc na trybunach, więc taki dosyć okazały. Dostępne będą też dodatkowo tymczasowe miejsce, więc można to zwiększyć do 9 czy do 8 tysięcy. Pomyślano też o miejscach dla widzów, dla mediów. Ma być 120 osób dla mediów oraz dla VIP-ów około 267 miejsc, no i miejsca dla osób niepełnosprawnych.
Niepełnosprawnych. Mhm.
I teraz powstaje proste pytanie. Czy twoim zdaniem to jest, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy to generalnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę, że ta hala miała pełnić też w okazji możliwość hali widowiskowej, na przykład do imprez kulturalnych, czy to jest hala, która jest faktycznie na miarę naszych oczekiwań? Pytam o to dlatego, że z jednej strony może być to przerost, chodzi o zrobienie tańszej hali, z drugiej strony przypomina mi się argumentacja, którą podnosi obecna władza, bo to jest jakby, tu jest ciężko wyważyć, gdzie uznano, że droga do Augustowa czy do Grajewa nie musi być w standardach drogi ekspresowej, można zrobić coś, co jest ekspresopodobne.
No tak.
Jak uważasz, ty jako radna, która od wielu lat zasiada w Radzie Miasta?
No. No trzeba mierzyć siły na zamiary. No jeżeli nie stać nas na taki obiekt, na który nie ma skąd pozyskać pieniędzy, to może warto było zrobić to, co zrobiły Suwałki i już dużo wcześniej zbudować mniejszy obiekt, który jednak dawałby szansę na promocję przez sport naszym lokalnym drużynom i tym najlepszym, i tym słabszym również. No bo stadion, czy on, będąc tak dużym, spełnia rolę miejsca na koncerty i tak wiele tych imprez tam jest, moim zdaniem za mało, żeby zarabiał ten stadion na siebie. Nie zarabia, jest oczywiście dofinansowywany z budżetu miasta, a gdyby to była mała hala, to tych spotkań byłoby więcej, tak? No bo to trudno za każdym razem przyprowadzić tak wielką publiczność, jeśli nie dzieje się coś na tak wysokim poziomie, ale hala jest niezbędna. Suwałki chyba są ciągle najlepszym dowodem na to, że warto było zbudować mały obiekt, ale z niego korzystać racjonalnie.
Co budzi wątpliwości, ponieważ na wieść o tym, że do końca miesiąca ma być ten przetarg ogłoszony, odezwał się do nas jeden z znanych białostockich architektów, nazwisko zostawię do wiadomości redakcji, który wspomniał o tym, że w zasadzie nie bardzo wiadomo o szczegółach tego obiektu, poza tym, który podałem.
No.
Nie wiadomo, jak będzie wyglądała kwestia ustawienia. Przedstawiono tylko kilka wizualizacji oraz ogólny plan. I według tego planu zadał mi pytanie, czy to było konsultowane z przyszłymi użytkownikami, drużynami koszykówki, siatkówki, piłki ręcznej, piłki futsalu, kibicami. Ja rozmawiałem z środowiskami sportowymi, oni wszyscy potwierdzili, że przekazali do Urzędu Miasta, do magistratu dane, rzeczywiście byli poproszeni. Natomiast to, co zwrócił nas uwagę w rozmowie ze mną pan architekt, powiedział, że on ma pewne wątpliwości dotyczące kwestii sceny i widowni, czyli wywiązująca się relacja między organizatorami i uczestnikami. I mówi o tym, że w prezentowanym projekcie najbliższe, cytuję, w prezentowanym projekcie najbliższe miejsca widowni znajdują się w odległości około 9 metrów od parkietu. W przypadku siatkówki jest to trochę dalej. Tuż za kilkoma rzędami miejsc dla kibiców zaprojektowane zamknięte kabiny dla dziennikarzy oraz loże VIP. Pozostali kibice będą siedzieli na balkonach nad lożami VIP oraz miejscami dla dziennikarzy. Miejsca siedzące zaprojektowano też za koszami i trudno je nazwać miejscami dla kibiców. I twierdzi, że odległość kibiców od miejsca, gdzie będzie rozgrywany obiekt, to jest nawet do 15-20 metrów, co generalnie może mocno utrudnić obserwację, bo ile na boisku rzeczywiście w tej chwili idzie na boisk, na stadionach, staramy się zmniejszyć, ale tam są duże możliwości, bo ten obiekt jest większy, jest więcej zawodników, to w przypadku hali jest to dosyć trudne. To wymagałoby też stworzenia jakichś specjalnych ekranów albo sposobu pokazywania, jakby prezentacji, wizualizacji zwiększenia, tylko to zwiększa koszt.
No koszt się zwiększy.
Nie uzyskałem odpowiedzi ze strony miasta już na to pytanie, nawet drogą nieoficjalną. Natomiast czy ty jak słuchałaś jakby tych wystąpień, wynurzeń dotyczących hali widowiskowo-sportowej jako radna, to usłyszałaś takie wątpliwości albo takie pomysły?
No myślę, że jednak odległość widza od oglądanego widowiska sportowego jest bardzo istotna. Czym dalej, tym mniej tych emocji i mniej zainteresowania. To powinno być blisko. To wydaje się oczywiste.
Jest jeszcze jedna wątpliwość, którą chciałbym cię zapytać i być może usłyszę jakieś wyjaśnienia. Kiedy kilka lat temu na terenach za IMGW planowano budowę boisk sportowych, ubiegała się o to między innymi wtedy Jagiellonia, to było może nawet więcej niż kilka, może nawet kilkanaście lat temu. Wówczas padł argument, że powstanie masztów na oświetlających, takich nawet niedużych, a już nawet powstanie bramek powyżej 2 metrów, przeszkadzać będzie samolotom i korzystaniu z tego lotniska, ponieważ powstawanie takich obiektów, jeśli chodzi o Urząd Lotnictwa Cywilnego, będzie problematyczne. Próbuję zrozumieć jedną rzecz. Hala widowiskowa, z tego co pamiętam, wizualizację i dane tych parametry, nie potrafię podać ich precyzyjnie, więc Państwo przepraszam, więc na pewno będzie wyższa niż budynek obecnie istniejący IMGW i na pewno wyższa niż bramka i ewentualne maszty.
No ale jest wyższa niż bramka piłkarska.
Czy To w jakimś stopniu nie morduje twoim zdaniem lotniska na Krywlanach, bo miasto twierdzi, że tu nie ma związku. Ja z drugiej strony słyszałem wcześniej, że podobno nawet ten dawny ołtarz papieski był wielką przeszkodą. Wydaje mi się, że hala będzie większym obiektem niż ołtarz papieski.
No przypomina mi się, że prawo będzie takie, jak my je rozumiemy. No kiedy jest wygodnie, to przeszkadza, a kiedy niewygodnie, to nie przeszkadza, albo odwrotnie. No nie powinno tak być, bo wydaje się, że bramka piłkarska nie jest przeszkodą i jeśli ta hala ma być wyższa, no to trzeba pytać fachowców. Myślę, że skoro się na to zdecydowano, to wszystkie badania zostały przeprowadzone.
Ale czy ktoś w ogóle was jako radnych próbował wtajemniczać? W końcu wydatek 300, nawet 200 milionów, załóżmy nawet, że pieniądze z hali, z rozbudowy hali na Politechnice, chociaż słyszałem, że tego pomysłu nie zarzucono, nawet gdyby przeznaczyć je i pieniądze z Ministerstwa Sportu, to nadal mówimy o tym, że brakuje nam koło 200 milionów złotych.
Nie.
To są bardzo duże pieniądze, a jeżeli dodatkowo jeszcze w tej chwili miasto zainwestowało w powstanie akwaparku, który nie wiadomo kiedy powstanie, na razie tworzona jest koncepcja, trzymam kciuki za spółkę Lech, ta hala ma powstać do 2029 roku, więc również za 4 lata.
Za 4 lata.
To pada pytanie, czy ty, wiem, że jesteś radną, nie jesteś w organie wykonawczym, czy ty w ogóle widzisz szansę na to, żeby Białystok zaoszczędził takie pieniądze, a jeśli tak, to na Boga na czym?
No nie widzę takich możliwości niestety, bo jak pokazuje nasz budżet, obcięto ostatnio wiele tych inwestycji, które powinny być dokończone. Czekają inwestycje z budżetów obywatelskich, że wiele tych inwestycji jest powstrzymywanych właśnie dlatego, że tych pieniędzy brakuje. Nie spodziewam się, żeby udało się panu prezydentowi pozyskać 200 milionów z jakichś zewnętrznych źródeł. No gdzieś poszukuję tych pieniędzy, z jakim skutkiem czas pokaże, ale widzę to marnie.
Z drugiej strony ja skądinąd nie do końca wierzę w to, że takie wsparcie popłynie ze strony samorządu województwa, dlatego że samorząd województwa, biorąc pod uwagę budżet Białegostoku, jest bardzo ubogim krewnym.
Dużo mniejszy.
Jego budżet jest, jeżeli budżet Białegostoku sięga chyba 300 miliardów złotych, to budżet samorządu ogłoszony jako rekordowy wynosił miliard 300 milionów.
Ponad 3300.
A jeżeli chodzi o te legendarne środki unijne, to tak, po pierwsze z KPO już nie zdążymy tego wykorzystać, bo one kończą się i wykorzystanie kończy się chyba w roku przyszłym, albo najpóźniej w 2027. Tymczasem hala ma powstać do 2029. Natomiast jeżeli chodzi o fundusze europejskie, to w krajowym kontrakcie takiego zapisu taki zapis się nie znalazł, ale nie znalazł się, bo znaleźć się nie mógł, dlatego że tam nie było takiego działania. A w funduszach takich ogólnokrajowych ja po prostu nie widzę takiego finansowania, nie widzę takich źródeł. Nie twierdzę, że jestem w tej materii wielkim, biegłym ekspertem, ale coś tam, coś niecoś na ten temat wiem i nie widzę takiego powstania. Czy wy słyszeliście a propos właśnie planu tej budowy jakiekolwiek większe szczegóły? Bo tu wiem tylko tyle, że środowiska sportowe, bo rozmawiam ze sportowcami, mówią, jesteśmy przekonani, jesteśmy pewni, że tym razem ten obiekt powstanie. Tymczasem mam wrażenie, że od 19 lat To jest jedna z kilku, ale najbardziej spektakularna, niespełniona obietnica prezydenta.
No i to tak należy podsumować. To są ciągle obietnice. Ja na miejscu pana prezydenta zdecydowałabym się choć na jedną z tych inwestycji, ale dużo wcześniej, kiedy koszty budowy były inne i tak jak Suwałki można było mieć chociaż małą halę widowiskową, nie mając lotniska ani akwaparku, a nie mamy niczego. Ani akwaparku, ani lotniska, ani hali, a obietnice są stale od 19 lat. No, życzyłabym naszym mieszkańcom, żebyśmy tę halę w końcu mieli, ale na razie nie słyszymy żadnych szczegółów. Mówi się oczywiście o pożyczkach, no bo co roku zaciągamy pożyczki, które będziemy spłacać nie tylko my, ale nasi wnukowie również. Nie widzę możliwości. Życzę, żeby powstała, bo jest nam potrzebna, ale możliwości na razie konkretnych nie usłyszeliśmy.
Ja powiem Państwu tylko tyle. Z serca życzę panu prezydentowi, żeby mu się ta inwestycja udała, żeby ta hala powstała, bo jako człowiek od lat związany ze sportem, jako osoba, która kibicuje podlaskim sportowcom, podlaskim ekipom, życzyłbym sobie, żeby ta powstała hala widowiskowa, nawet jeżeli ona będzie bez elementów lekkoatletycznych, a taka właśnie ma w tej chwili powstać. Bo lepsze jest to niż nic innego. I nie chciałbym za 3 lub 4 lata powiedzieć, że nikt ci tego nie da, co ci Tadeusz Truskolaski obieca, bo tak złośliwie kiedyś ktoś powiedział. Chciałbym móc wejść pod stół i odszczekać i obiecuję uroczyście, że jeśli ta hala powstanie, to tak właśnie uczynię, oddając panu prezydentowi honory. Ale poza dobrymi chęciami i dobrą wolą, którymi, jak powszechnie wiadomo, piekło jest wybrukowane, niestety nie mam wielu, wielu lepszych wiadomości. Mam nadzieję, że kiedy będę miał okazję rozmawiać z którymś z urzędników Rady Miasta i któryś z nich zdecyduje się, albo może sam pan prezydent lub któryś z jego zastępców na rozmowę, to przekażę państwu lepsze wiadomości albo więcej konkretów. Bo na tą chwilę pocieszające jest to, że przetarg ruszy i budowa powstanie. Tylko nie chciałbym, żebyśmy potem płacili za to bardzo grube pieniądze z odsetkami, a tak może się właśnie zdarzyć. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a moim gościem była Agnieszka Rzeszewska, radna Prawa i Sprawiedliwości. A jeżeli chodzi o patronów naszego programu, to jest to firma Jazbud, firma produkująca, budująca mieszkania i lokale użytkowe. Gorąco polecam do zapoznania się z firma Modern House, firma, która zajmuje się w bardzo dużym stopniu inwestowaniem w nieruchomości. Nie tylko państwu pomoże kupić takie nieruchomości, ale również doradzi, jak mielibyście zainwestować własne środki i pieniądze, także gdzie mielibyście je zainwestować. Oraz firma Kancelaria Podatkowa, kancelaria Iwony Naumczyk, mieszcząca się na Nowym Mieście. Polecam serdecznie. Certyfikowany doradca podatkowy, ale również bardzo dobra kancelaria księgowa, która świetnie wspiera przedsiębiorców, pomaga rozliczać także inwestycje, a tak również projekty unijne.
Z mojej strony to wszystko. Przemysław Sarosiek. Dzień Dobry Podlaskie. Dziękuję Państwu. Ja oraz mój gość Agnieszka.
Kłaniam się Państwu. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
EMS. Efektywny trening. Tylko 30 minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta 4.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.